Widzowie, to co widzicie przed wami to nie jest bait. Właśnie odblokowałem e, Crowa, tego cudownego skina do kruka. Mm, no niestety nie włączyłem tego, jak, no, nagrywania jak się, jak go odblokowywałem, ale widzowie, odblokowałem go właśnie, wy go wybraliście w ankietach, właśnie tego pięknego screena. Screena, serio, skina do kruka. To był wasz wybór, wy wybraliście tego skina do kruka w ankietach i myślę, że nawet spoko skin. Do drugiej edycji na pewno kilka też skinów wejdzie. Ale druga edycja jeszcze, no myślę, że tak gdzieś za tydzień albo więcej troszeczkę. Co my tu mamy? Bierzemy sobie cuba. Widzowie, nie no, wina chyba robimy. Albo widzowie, jak wolicie, robić wina czy animację przegrywu? Dobra, no, nie wiem widzowie, nie wiem jak to wyjdzie. <laughs> Ja jestem i tak nobem kompletnym w B S A. Więc, no wyszła akurat szósta ranga. Ogólnie też w tle, widzowie, multi leci. Nie wiem, czy słyszycie. Multi leci w tle. No, trochę słaba ta animacja przegrywu. Się okej. Chciałbym przetestować na przykład ulta, coś takiego, nie? Multi Among Us, tak, Multi Among Us. Ten odcinek, co wleciał dużo temu. Leci teraz w tle, widzowie. Dosłownie. Dobra. Proszę sobie, pom, pom, pom. Bierzemy tą skrzynię. Tylko że ten Spike, Spike niebezpiecznie do mnie tutaj podchodzi. Ogólnie tu też ktoś jest chyba. No, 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 serio, serio. Ej, dzisiaj mam zły dzień strasznie, nie? No, dzisiaj mam strasznie zły dzień. Dosłownie dzisiaj mam strasznie zły dzień. Hmm, smutne, widzowie. Ogólnie jest też mało puszek mam, ale nie no, bardzo, bardzo ładny skinek, nie? Tylko strasznie zły dzień mam dzisiaj. Dobra, gramy jeszcze raz, trudno, najwyżej przegram. Widzowie, tym razem zadyma, nie wiem co z czego, co z czego wyjdzie. Co z tego wyjdzie, nie mam pojęcia, widzowie. Yy, serio? Ja! Ale sraka. Dobra, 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 podaj, po... Nie, nie, czekaj, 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 tak nie podawaj. Jo, dobrze, dobrze! Wiem, że mnie kierują. I piszcie, nie, nie musicie pisać w komentarzu, że kery, kery, ale to są randomy akurat, wiecie o co chodzi. To nie jest moja drużyna. Nic, nic z tego nie robiłem. Ale no wiecie, Tori na przykład sobie wbił trzysta rangę na Spike'u, więc też go kierowali. No nie ma z tym problemu, no jak chcą mnie kierować, to mnie kierują, to wie. Możecie też mnie kierować, a może was dodam do znaj wtedy, więc polecam. Możecie się zgłaszać w komentarzach do gierek ze mną, może na film na przykład, jak będę wbijał jakąś dwudziestą piątą rangę. Naprawdę opłaca się. Ym, no i myślę nad jakimś jeden versus jeden kolejnym, nie? Yo, dobra, ult! Ja, ale zajebisty ult, widzowie. Mega. Nie no, ult najlepszy, ult najlepszy, nie?
Mega. Dobra, pam, pam, pam. Oj, oj, dostanę teraz, nie? Nie dostałem! Let's go, let's go, let's go! sześćset H P. Dobra, mamy to, mamy to. Aj, i Edgard. No, nie no, Edgardy, widzowie, Edgardy. Ja miałem na dwudziestej piątej. W sensie mam nawet na dwudziestej piątej Edgarda. Ogólnie mam dwie dwudzieste piąte rangi i tyle tego, dosłownie, dosłownie, widzowie. Chciałbym wbić. Może na kolejnym filmie pomyślimy coś nad wbijaniem y, właśnie dwudziestej piątej rangi. Mamy kolejnego gola dwa do zera. Y, no, wygrał mój team, bo ja nic nie robiłem takim total, więc <laughs> akurat to wygrał mój team. Mamy jeszcze bardzo rzadki star dropik, czyli w sumie nic nie wypadnie. Stawiam na monety, widzowie. Uwaga, czy będą monety? Nie, punkty mocy, widzowie, szkoda. Szkoda, mega, widzowie, mega normalnie. Zapraszam was do mojego klubu L K T M, tam dołączy się gość pięćdziesiąt tysięcy pucharków i no, być może będzie jeden v jeden z nim. Jeśli chcecie jeden v jeden, zapraszam.